Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku wieczornego poranku muzycznego. Czy kiedykolwiek próbowaliście sobie wyobrazić, że jesteście bohaterami kreskówki, a cały świat wokół was i wy również? Wszystko jest namalowane czarną, pociągłą, długą kreską na białym papierze, tak jak ja teraz. Przyjrzyjmy się bohaterowi dzisiejszego odcinka. Będzie to człowieczek, muzykalny człowieczek, który będzie pokonywał przeszkody na mieście. Będzie chodził sobie między budynkami. Zwróćcie uwagę, jaka ścieżka muzyczna jest w tej grze. Zwróćcie uwagę, co się dzieje w poszczególnych momentach. Zresztą będę to komentowała podczas nagrywania Let's Playa. I oto jesteśmy w mieście. Będziemy wdychać świeże spaliny. O, zwróćcie uwagę. O, nie mogę przejść tej przeszkody? O, jest. Pięknie. O.
Łapiemy nutki, łapiemy elegancko. I o to nam właśnie chodziło, żeby nałapać trochę tego. O, czegoś nie złapałam, jakiejś nutki. O, jaki fajny relaks, widzicie, no kurczę. O, a to co, cisza cofnięta do tyłu? No ludzie, no bez przesadyzmu, no jak to? No dobra, idziemy. No co tu się stało? Ja nie rozumiem tego. Pokonuję przeszkody, a tu nutki nie ma żadnej. O, no właśnie, złapałam nutkę, to teraz wszystko gra. I o to chodziło. No teraz to się można wyczali-, wychilloutować, tak, wyczaliutować, no jasne. Przejęzyczyłam się, za co sorki? O, jedziemy, jedziemy, no chodź tu, chodź maleńka, chodź do mnie, chodź tu. No i teraz to ja rozumiem, tylko dlaczego tracimy płynność w grzaniu? Kurczę, czy ten pianista spłaca coś na raty? Że tak gra na raty? A, no jasne, spłaca swój fortepian, no oczywiście. Idziemy. Bardzo mi się to podoba. Teoretycznie utwór się skończył. O, ale też skończył się ten poziom gry. No to co? Trzeba pewnie zrobić skip. Hmm. No dobra. Skoro tak, no to okej. Spróbujmy wybrać sobie może coś takiego. O, o, no teraz będzie dopiero ciekawie. No, teraz gitarka. No, gra gitara. Jakiejś nutki chyba nie złapałam. No nie, no ten gitarzysta też sprzęt spłaca. O ludzie, nie. Proszę, tylko nie to. O, zwróćcie uwagę, też ta sama sytuacja, prawda? O, też muzyka jest do tyłu cofnięta. No idziemy dalej. E, O, złapałam moje. Co moje, to moje, nie ma. No pięknie i jedziemy. O, właśnie, o to nam chodziło. I teraz wskakujemy. Łapiemy, łapiemy, następną łapiemy i jeszcze, a, następną też chcę złapać. No dawaj, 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 chodź. Zależy, jak kto podejdzie do tematu. Dla jednego to może być gra relaksująca. Dla drugiego natomiast może to być pełna emocji rozgrywka. Czy damy radę złapać kolejną nutę, czy nie? No, jest wspaniale. O, znowu cofamy muzę do tyłu. Cofając kroki do tyłu, tak, elegancko. I o to chodziło, pięknie. O, już chciałam powiedzieć, że muzyczka pięknie, płynnie gra. Ale czasami niestety trzeba się cofnąć, żeby móc wziąć rozbieg przed przeszkodą. No, raczej poruszam się jak kosmita na księżycu. O, teraz to ja rozumiem. Teraz pełno nutek, ale to nic, ja się nie cofnę. Łapiemy, łapiemy, bo musimy zagrać ten utwór do końca. O. Teraz cisza, słuchajcie, jak na księżycu, bo tam tlenu nie ma, dźwięk się tam nie rozprzestrzenia, a ja podskakuję, chcąc ominąć wszystkie przeszkody. Oj, oj, oj. Miasto było fajniejsze. A tu wieś, cisza, spokój, wiatraki. Hmm. Kurczę. A może zaraz coś złapiemy. To się jeszcze okaże. Oj, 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 oj. I cisza, i cisza. No, w każdym razie skorzystając z tej ciszy, powiem Wam tak, że bardzo ciekawie jest to zrobione. Prosto, a jednocześnie bardzo ciekawie, bo ładne są utwory, takie relaksujące. Zwłaszcza w mieście ten fortepianek był taki ładny. Tutaj gitarka też niczego sobie. Ciekawa jestem, co będzie na trzecim etapie. Hmm. Nie pokażę Wam całej gry, dlatego że chciałabym bardziej w Was wzbudzić ciekawość. Może na którymś etapie będzie po prostu jakaś kompozycja symfoniczna? Hmm. A tu już nutek nie ma. Hmm.
No cóż. Niemniej jednak i tak uważam, że jest bardzo, bardzo fajnie. Dużo muzyki ogólnie w tej grze, dużo utworów, bo dużo różnych etapów. Ale zachęcam Was do tego, żebyście to Wy troszeczkę się tym pobawili i pograli. Na dole strony umieszczę link do tej gry, żebyście mieli łatwy dostęp. Jeszcze oprócz tego postaram się dać też adnotację, żeby, żebyście mogli z płaszczyzny filmiku to odpalić. O, właśnie. Teraz idziemy, idziemy i właściwie nic się już nie dzieje. Także spokojny relaks. Taka akurat weekendowa gierka, żeby się rozluźnić. Grafika jest taka dosyć charakterystyczna, ponieważ jest malowana tak jakby kreską. I to odróżnia tą grę od innych kolorowych. No tutaj bardziej chyba położono nacisk na stronę dźwiękową, na stronę muzyczną, co akurat w tym momencie może nie jest widoczne, ale mm, poprzednio było i zauważyliście to.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku Wieczornego Poranku Muzycznego. Zapraszam Was do oglądania kolejnych. Zapraszam Was także do oglądania innych moich filmików, komentowanie oraz subskrybowanie mojego kanału. Do zobaczenia!